W sercu brazylijskiego Pantanalu, największego tropikalnego obszaru podmokłego na świecie, gdzie woda i ląd splatają się w skomplikowaną sieć ekosystemów, rozegrał się dramatyczny spektakl życia i śmierci. To miejsce, gdzie potężne drapieżniki dzielą terytorium z równie groźnymi gadami, stało się areną walki, która na zawsze zmieniła życie wszystkich jej uczestników. Jaguar, jeden z najsilniejszych drapieżników Ameryki Południowej, znajdował się w sytuacji, której nigdy wcześniej nie doświadczył. Nie był już łowcą, lecz ofiarą w śmiertelnych objęciach gigantycznej anakondy. Potężne ciało kota dygotało w konwulsjach. Każdy mięsień napinał się w desperackiej próbie uwolnienia się z żywej klatki utworzonej z mszystych, brązowo-zielonych mięśni węża. Życie było systematycznie wyciskane z jego organizmu przez ogromną anakondę, której skóra pokryta była dużymi, czarnymi plamami, a ciało owinęło się w nieucieczkowe imadło. Z każdą mijającą sekundą kolosalny wąż zaciskał się mocniej. Jego niewiarygodne mięśnie falowały z wysiłkiem w płytkiej, mętnej wodzie zielonej trawy. Ogromne ciśnienie wyciskało samo życie z tego, który do tej pory był bezsprzecznym władcą dżungli. Stworzenia, które znało tylko dominację aż do tego momentu. Łapy jaguara szamotały się dziko w błocie, jego oczy szeroko otwarte od przerażenia, które już nie zawierało żadnej dumy, tylko pierwotny, surowy strach przed nadchodzącą śmiercią. Jego niegdyś potężny ryk, dźwięk, który mógł wstrząsnąć całym lasem, został zredukowany do żałosnego, zduszonego bulgotania. To już nie była bitwa o terytorium czy supremację. Przekształciła się w desperacką, ostateczną walkę o jeden jedyny, cenny oddech. Tutaj, w sercu Pantanalu, dwa z najgroźniejszych tytanów Ameryki Południowej były uwięzione w śmiertelnym uścisku, a jeden z nich znajdował się zaledwie kilka chwil od wymazania z istnienia. Jego siła słabła z każdym zaciskaniem się ciała anakondy. To, co wydarzyło się w następnych kilku chwilach, było naprawdę niewiarygodne. Ale jak rozpoczęła się ta epicka konfrontacja? I czy w rozległej, nieubłaganej dziczy był ktoś, kto mógł być świadkiem tej desperackiej walki, zanim było za późno? Dla strażnika Ethana, doświadczonego amerykańskiego ekologa z 20-letnią praktyką wyrytą w zmarszczkach na jego twarzy, dzień rozpoczął się nie rykiem, lecz niepokojącą ciszą. Poranna mgła wciąż okryła niskie, zielone trawy Pantanalu, miejsca o oszałamiającym pięknie i bezwzględnej efektywności. Był podczas rutynowego przeglądu, jego buty lekko zapadały się w wilgotną ziemię na skraju rozległej dżungli. Jego misją było monitorowanie zdrowia lokalnej dzikiej przyrody, zadanie wymagające intymnego zrozumienia subtelnego języka tej ziemi. Tego ranka język ten był niepokojący. Znalazł zestaw śladów głęboko wciśniętych w błoto. Były nie do pomylenia, duże, okrągłe odciski samca jaguara. Ale gdy je śledził, jego doświadczone oko zauważyło, że coś było nie w porządku. Chód był nierówny, jedna z łap lekko się ciągnęła. Jaguar kulał. Jego umysł natychmiast połączył tę wskazówkę z raportami, które słyszał z pobliskiego osadnictwa. Lokalni hodowcy mówili o dziwnych, pełnych cierpienia rykach odbijających się echem przez ciemność poprzedniej nocy. To nie był pewny siebie krzyk polującego drapieżnika, ale dźwięk bólu. Ethan kontynuował swoją wędrówkę. Poczucie złego przeczucia rosło z każdym krokiem. Pantanal to unikalne pole bitwy, gdzie drapieżniki wody i lądu często krzyżują swoje ścieżki, ale konfrontacja tej skali rzadko bywa obserwowana. Poruszał się z cichą koncentracją, jego zmysły w stanie najwyższej gotowości. Powietrze, zwykle wypełnione szczebiotem małp i wołaniami egzotycznych ptaków, stało się dziwnie nieruchome. Wtedy to się stało. Szaleńcza eksplozja dźwięku, gdy stado ptaków wybuchło z drzew przed nim. To był definitywny znak niebezpieczeństwa. Zamarzł, nasłuchując intensywnie. Cisza, która nastąpiła, była cięższa, bardziej głęboka niż wcześniej. Wiedział, że jest blisko, gdy przebijał się przez ostatnią gęstą linię trzcin. Przerażająca cisza została przerwana widokiem, który miał się na zawsze wypalić w jego pamięci. Tam, na polanie zalanej wodą trawy, było źródło kulawych śladów i bolesnych krzyków. Wspaniały jaguar, którego śledził, znajdował się w duszącej chwytaniu gigantycznej anakondy, tocząc bitwę, którą miał przegrać. W dziczy niepisane prawo mówi, żeby nie ingerować. To podstawowa zasada ochrony środowiska, doktryna szacunku dla brutalnych, bezstronnych praw natury. Ale stojąc przed tą sceną, obserwując, jak życie jest wyciskane z jednego z najmajestatyczniejszych stworzeń, które przysiągł chronić, Ethan wiedział, że niektóre zasady są stworzone po to, żeby je łamać. Etyczna debata, która dzieli ekologów, czy pozwolić naturze iść swoim kursem, czy wkroczyć, gdy masz moc uratować życie, zniknęła z jego umysłu. W tym momencie wybór był prosty. Nie było czasu na wahanie. Przeskanował ziemię, jego oczy zatrzymały się na grubej, ciężkiej gałęzi drzewa, zwietrzałej i mocnej. Chwycił ją, szorstka kora wbijała się w jego dłonie. Wbiegając w płytką wodę, wsunął koniec gałęzi między potężne zwoje anakondy. Używając jej jako dźwigni, włożył w nią całą swoją wagę, jego mięśnie napięte do granic możliwości. Anakonda, wyczuwając nowe zagrożenie, zareagowała natychmiast. Przeniosła swoje ogromne ciało, jej mięśnie jak żywy metal, ale nie zwolniła swojej zdobyczy. Jeśli cokolwiek, ciśnienie na jaguara wydawało się nasilać. Próba nie powiodła się. Zmagania jaguara stawały się słabsze, jego ruchy bardziej szaleńcze, ale mniej potężne. Jego oczy zaczynały się szkłowić. Panika zaczęła narastać. Ethan zdał sobie sprawę, że gałąź nie wystarczy. W chwili czystej, napędzanej adrenaliną desperacji upuścił drewno I podjął znacznie bardziej niebezpieczną decyzję. Rzucił się na ogon węża. Chwycił gruby, umięśniony koniec anakondy. Łuskowata skóra była zaskakująco gładka i niesamowicie potężna pod jego dłońmi. Wbił pięty w błoto i ciągnął z każdą uncją siły, jaką posiadał. Przez sekundę zatrzymującą serce nic się nie działo. Potem, zaskoczona atakiem z tyłu, ciało anakondy mimowolnie się przesunęło. Jeden zwój się rozluźnił. To było tylko na chwilę, ale wystarczająco. Rozdarte, desperackie łapanie powietrza wyrwało się z płuc jaguara. Ten dźwięk wzmocnił determinację Ethana. Dał jeden ostateczny, potężny szarpnięt i kolejny zwój się uwolnił. Zaklęcie zostało przerwane. Anakonda zniknęła, wycofując się cicho w mętną wodę. Ale bitwa była daleka od końca. W ciszy, która nastąpiła, pojawiło się nowe i jeszcze bardziej głębokie wyzwanie. Uratował jedno życie, ale miał odkryć, że był częścią znacznie większej historii. Anakonda zniknęła pod powierzchnią wody, jakby nigdy jej tam nie było, pozostawiając za sobą przerażającą ciszę. Natychmiastowe zagrożenie minęło, ale zwycięzca nie był w stanie świętować. Jaguar, uwolniony od duszącego ciśnienia, zapadł się na mokrą trawę, jego ciało drżące z wyczerpania i szoku. Leżał nieruchomo. Jego boki unosiły się w płytkich, urywanych oddechach. Ethan stał przez chwilę, jego własne serce walące w piersi, zanim ostrożnie się zbliżył. Utrzymywał bezpieczną odległość, ale mógł zobaczyć, że nie było głębokich ran kłutych. Uszkodzenia były wewnętrzne, miażdżąca trauma stłuczonych narządów i naprężonych mięśni. Jaguar żył, ale był niesamowicie podatny na zranienie, zbyt słaby, żeby nawet wstać. Wiedział, że musi działać szybko. Sięgnął po telefon satelitarny na pasie, jego palce lekko drżące, gdy adrenalina zaczynała ustępować, zastąpiona skupionym poczuciem celu. Musiał wezwać zespół weterynaryjny, ale gdy miał wykręcić numer, migotanie ruchu w gęstej linii drzew na skraju polany przykuło jego oko. Zamarzł, natychmiast czujny. Jego pierwszą myślą było kolejne zagrożenie. Powoli obrócił głowę i jego oddech zamarł w gardle. Wypatrująca z cieni była kolejna jaguar. To była samica, smukła i potężna, patrząca bezpośrednio na niego. Nie było agresji w jej postawie, żadnego znaku zagrożenia. Zamiast tego jej złote oczy nosiły wyraz intensywnej, niespokojnej ciszy. Obserwowała i czekała. W tym momencie Ethan zrozumiał wszystko. Ranny samiec nie był tylko przypadkowym jaguarem. Był partnerem, partnerem życiowym. Cała ta desperacka walka była obserwowana przez jego lojalną towarzyszkę. Chociaż często samotne, Jaguary tworzą kluczowe partnerstwa dla rozmnażania i przetrwania. Utrata silnego samca może mieć dewastujący wpływ na lokalną pulę genową i przyszłość jego rodowodu. Ratunek Ethana nie dotyczył już tylko ratowania pojedynczego zwierzęcia. Chodziło o zachowanie rodziny, więzi wpisanej w samą tkankę tego dzikiego miejsca. Doprowadzenie rannego jaguara do bezpieczeństwa było teraz ważniejsze niż kiedykolwiek. Ale zapewnienie, że ta rodzina mogła pewnego dnia być znów całością, wymagałoby nowego poziomu opieki i oddania. Tygodnie niepewności sprowadzały się do jednej chwili. Połączenie zostało nawiązane, a odpowiedź była szybka. Ekspertowski zespół weterynaryjny przyjechał łodzią i pojazdem terenowym. Ich efektywność w ostrym kontraście do chaotycznej walki, która miała miejsce zaledwie kilka godzin wcześniej. Z praktyczną ostrożnością uśpili rannego samca jaguara, jego oddech w końcu wyrównał się w głęboki, uzdrawiający sen. Ostrożnie załadowali go na nosze i rozpoczęli długą podróż z powrotem do centrum rehabilitacji. Czekająca samica jaguara obserwowała z drzew, aż zniknęli z pola widzenia. Cicha, samotna wartowniczka. W centrum prawdziwy zakres uszkodzeń stał się jasny. Jaguar był leczony z powodu ciężkich wewnętrznych siniaków i urazu mięśni. Przez tygodnie był to powolny proces wyzdrowienia, kierowany cierpliwymi rękami weterynarzy. Ethan często odwiedzał, monitorując postępy zwierzęcia, z którego życiem stał się tak przeplatany. W końcu nadszedł dzień. Jaguar był silny, zdrowy i gotowy do powrotu do swojego domu. Ethan i zespół transportowali go z powrotem do tej samej polany. Uczucie nerwowego oczekiwania zawisło w powietrzu. Czy jego partnerka wciąż tam będzie? Czy została zmuszona do odejścia? Otworzyli drzwi klatki. Jaguar wyszedł ostrożnie. Jego łapy dotykały znajomej, miękkiej ziemi. Powąchał powietrze. Jego potężne zmysły ponownie zapoznawały go z jego terytorium. I wtedy ją zobaczył. Wyłaniając się ze skraju lasu deszczowego, jakby nigdy nie odeszła, była samica jaguara. Czekała. Nie było dramatycznego ryku, żadnego wielkiego przedstawienia. Ich ponowne spotkanie było momentem głębokiego, cichego połączenia. Podeszli do siebie, dotykając nosami w delikatnym pozdrowieniu, które mówiło wszystko. Więź była nienaruszona. Odwrócili się i ramię w ramię weszli z powrotem w głębie Pantanalu. Ich rodzina znów była całością. Obserwując, jak znikają, Ethan poczuł głębokie poczucie spełnienia. To nie była tylko historia o walce między anakondą a jaguarem. To było potężne przypomnienie niewidzialnych nici lojalności i połączenia, które wiążą świat naturalny. To było świadectwo faktu, że czasami odważny wybór jednej osoby, by złamać zasady, może stworzyć efekt fali, ratując nie tylko jedno życie, ale zachowując więź, partnerstwo i przyszłość. To przesłanie nadziei, dowodzące, że pojedynczy akt współczucia może rzeczywiście przechylić szalę, potwierdzając naszą rolę nie tylko jako obserwatorów, ale jako potencjalnych strażników niesamowitych żyć, z którymi dzielimy tę planetę.